Cześć! Dzisiaj odcinek o czymś teoretycznie prostym, ale wiem, że często kursanci mają z tym problem, czyli jak kręcić kierownicą. I odpowiedź, że w kółko nie zawsze jest dobra. Zapraszam. Jak zazwyczaj na początku nauki jazdy kręcimy kierownicą? Tak. Albo tak. Albo jakoś tak. Generalnie niezdarnie. Jak powinniśmy tą kierownicą kręcić? Najpierw Wam pokażę na sucho. Zacznijmy od tego, że mamy różne rodzaje takich, powiedzmy, skrętów. Skręt taki po prostu, gdy jedziemy samochodem. I wtedy tak wyglądają nasze ruchy kierownicy. Zazwyczaj mocniej na drodze nie skręcamy niż o 90 stopni w prawo i w lewo. Gdy skręcamy mocniej, to ważne jest to, żebyśmy przekładali nasze ręce w taki sposób, żeby one, te dłonie zawsze były mniej więcej w tych obszarach, gdzieś tutaj na kierownicy. Wyczujecie to z praktyką. Ja totalnie nawet nie myślę o tym, jak te ręce przekładam, ale kiedy skręcam na przykład w lewo, widzę, że zaraz będę robił ostry zakręt w lewo, to totalnie automatycznie moja ta ręka idzie tutaj do góry i w tym momencie prawa ręka cały czas sunie po kierownicy. Pamiętajcie, nie puszczamy kierownicy, niech ta ręka nam sunie. Ta ręka sunie do takiego momentu i w tym momencie tą kierownicę sobie trzymam tak. Jak chcę odkręcić, to również znowuż przekładam i robię jakieś takie przekładania. Tak? Czyli obracam tą kierownicę i w momencie, kiedy tą rękę mam tutaj, to po prostu sobie robię takie przekładki. Ciężko jest o tym mówić. O, to jest coś takiego, teraz rączka idzie tu, to wraca i mam przełożoną tą kierownicę. Teraz sobie pojeździmy troszeczkę w kółko i zobaczycie, jak ja tymi dłońmi operuję. Może to będzie najłatwiej, a za chwileczkę jeszcze pokażę, jak można parkować. Więc jesteśmy tutaj na drodze osiedlowej, na której jest dużo takich skrętów. No i widzicie, teraz od razu ta moja rączka idzie tutaj, kierunkowskaz, teraz rączka idzie tutaj. Tak jak mówiłem, ważne jest to, żebyśmy cały czas słyszeli, jak szuramy po tej kierownicy, żebyśmy cały czas tą kierownicę gdzieś tam mogli w razie czego mocno złapać. Nie róbcie tak, że puszczacie kierownicę, że ja sobie tutaj skręcam i teraz puszczam kierownicę, żeby się ona odkręciła. Nie, nie, nie. Tak robić nie wolno. Czyli tak jak widzicie, teraz skręcam i już widzę, że zaraz będę skręcał w prawo, więc tą rękę przekładam. I teraz sobie znowuż puszczam tą kierownicę, żeby ona mi się sama wyprostowała. Pamiętajcie, że kierownica się sama odbija, w sensie odkręca, więc nie ma potrzeby, żebyśmy my ją znowuż popychali. Najważniejsze jest to, żebyśmy skręcali delikatnie.
Samochody dzisiejsze mają wspomaganie kierownicy i my nie musimy mocno ściskać tej kierownicy, tylko delikatnie możemy sobie sunąć po prostu. O, i teraz robię taką przekładkę, żeby te dłonie cały czas były mniej więcej w tych samych miejscach na kierownicy. Ciach, tak, widzicie, krzyżuję i teraz robię taką przekładkę. Oczywiście to zrobiłem trochę teraz niezdarnie, ale widzicie, jak to cały czas się odbywa. Zrobimy jeszcze jedno kółeczko i pokażę Wam, jak będę parkował. O, od razu ręka idzie do góry, ciach, teraz ciach, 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 ciach. Dobra. Czy jest tu jakieś ciasne miejsce do zaparkowania? Jest. Ok. Gdy parkujemy, no to wtedy wiadomo, że nie ma aż tak dużego znaczenia, gdzie będziemy te ręce na kierownicy trzymać. Wtedy poruszamy się z bardzo niedużą prędkością, a chodzi o to, żebyśmy my tak nie przesuwali tej kierownicy podczas jazdy, bo po prostu może się wydarzyć coś na drodze, coś z naszymi kołami, coś z naszym samochodem i nie będziemy w stanie nagle utrzymać auta. Ale gdy parkujemy, to te zasady są troszeczkę mniej istotne. I wtedy możemy sobie robić tak zwaną mydelniczkę. Ja nie uważam, żeby to było coś złego, kiedy parkujemy, czy nawet jakoś sobie właśnie dziwnie tą kierownicą obracać. Po prostu zobaczcie, jak ja to robię. Najpierw sobie podjadę troszeczkę do przodu, teraz wsteczny. O, i widzicie, że sobie ja robię taką mydelniczkę tutaj w tym momencie. I ze spokojem, jedną ręką i tak zazwyczaj parkujemy, no bo musimy sobie wrzucać wsteczny. No dobra, i teraz jak tak będę robić, to to nie będzie duży grzech, no bo parkuję. Ale chodzi o to, żeby te ręce sobie troszeczkę przekładać. Dobra, ostatni raz, żebyście na pewno zapamiętali, jak ja to wszystko robię. I potem pojedziemy jeszcze na drogę i pokażę Wam, jak ta kierownica powinna się obracać, jak powinniśmy te dłonie trzymać, kiedy jedziemy. No ja teraz jadę powoli, więc też sobie tą rękę tutaj chwyciłem, dlatego że co chwila zmieniam kierunek raz w prawo, raz w lewo, ale zaraz usłyszycie, że kiedy jedziecie na drodze, to absolutnie tak nie powinniśmy ręki trzymać. Dobra, i sobie znowuż przekręcam. I puszczamy. Ciach. Pamiętajcie też, żeby nie krzyżować dłoni na kierownicach. Nie róbcie czegoś takiego, bo to naprawdę Wam się źle skończy. Te dłonie zawsze muszą wrócić na swoją pozycję. O, widzieliście, teraz zrobiłem ostry zakręt i po prostu to jest kwestia tylko i wyłącznie praktyki, że będziecie jechać i nagle kiedy zrobicie ostry zakręt, to te dłonie automatycznie Wam na tą kierownicę w odpowiednim miejscu się ustawią.
Także po prostu ćwiczcie, starajcie się, słuchajcie ludzi, którzy Wam będą mówić, jak jeździć, i <laughs> to nie jest łatwo wytłumaczyć komuś, jak te ręce na tej kierownicy powinien trzymać. Ja pamiętam, że sam miałem duży problem ze zrozumieniem tego, jak mam trzymać ręce na kierownicy, kiedy się uczyłem jeździć. No bo to jest po prostu ciężko wytłumaczyć. W momencie, kiedy jadę samochodem powoli, tak jak teraz, to po prostu te ręce trzymam na skrajnych pozycjach. Czyli tak zwane to jest za 15 trzecia, jak to się określa. Oczywiście, to nie będzie grzechem, jak sobie na przykład chwycicie tak, jak jedziecie powoli. No nie chwytajcie tak, bo to jest już naprawdę niebezpieczne. Ja zawsze staram się mieć tą lewą rękę w tym miejscu. I teraz będę wyprzedzał, więc będę wykonywał mocny skręt. I spójrzcie, jak mam ręce na kierownicy. Cały czas te ręce trzymam dokładnie w taki sposób. To jest najpewniejszy chwyt. I gdy jedziemy samochodem, zawsze te ręce trzymajmy tak. Bardzo rzadko na drodze zdarzy nam się taki zakręt, że będziemy musieli te ręce chwycić jakoś inaczej. W mieście owszem. I teraz zobaczcie, wchodzę sobie w łuk i znowuż trzymając dokładnie w taki sposób ręce na kierownicy skręcam. Niektórzy też jeżdżą tak, ale to chyba chcą się popisać. Dlaczego my musimy tą kierownicę w ogóle trzymać w taki sposób? Otóż dlatego, że jest to ze względów bezpieczeństwa. Jeżeli cokolwiek się wydarzy i będziemy musieli gwałtownie i szybko wykonać jakiś ruch samochodem, albo wjedziemy w jakąś dziurę i samochód wykona za nas ruch, którego my nie chcemy, to trzymając w taki sposób koło kierownicy, my totalnie nie jesteśmy w stanie szybko skontrolować tego, co się dzieje. Trzymając w taki sposób, jesteśmy. Nie ściskajcie tej kierownicy na siłę. Trzymajcie ją sobie delikatnie i luźno. Generalnie, żeby samochodem jechać, to trzeba być wychillowanym. Trzeba sobie jechać luźno. Gdy zmęczy Was ta pozycja, to oczywiście też możecie sobie tak chwycić te dłonie, ale chodzi o to, żeby one były gdzieś w tym obszarze. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Cieszę się w ogóle, że piszecie komentarze i to jest właśnie film zrobiony na prośbę jednego z widzów. Także chciałbym, żeby tych komentarzy było jak najwięcej, także piszcie, co uważacie, czy macie jakieś pytania, czy propozycje, czy cokolwiek. Bardzo dużo osób też mnie pyta, gdzie się można do mnie zapisać na kurs nauki jazdy, czy coś takiego. Także chciałbym Wam powiedzieć, że ja nie jestem instruktorem. Ja po prostu lubię tę informację ludziom przekazywać. Natomiast kto wie, co przyniesie przyszły rok.
Zobaczymy, jeżeli ta społeczność się faktycznie zbuduje jakaś duża, jeżeli ludzie będą naprawdę chętni, to ja nie wykluczam w moim życiu założenia własnej szkoły nauki jazdy. Taka jak to się będzie nazywać. U Irokeza? Albo zrobię takie elki, które będą miały takiego Irokeza na dachu. Piszcie, co o tym sądzicie i dzięki za oglądanie. A teraz zaparkuję już naprawdę.